Siemanko, z tej strony Noktees, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Evil Nun Rush. To więc robimy story mode. I chapter pierwszy, Classroom, to trochę endingów miało. Accept, tam nie potrzebujemy. Internetu nie mam włączonego, więc no dlatego nie potrzebujemy. No dobra. Zatem zacznijmy sobie grę. Rozumiem. W miarę rozumiem. Pamiętam chyba, jak to się grało, tu potrzebujemy klucze. Jakieś przejść. Nie wiem, czy tam jest wyjście. Chyba nie było wyjścia. No nie! Przeszedłem level. Dobra panowie, sorry za to, że zrobiłem ten pierwszy poziom, ale jakby coś się stało, że po prostu mogę pokazać, jak przyszedłem. W sensie pokazać, że otwieram drzwi. Dobra, robimy tak. O! Czyli tak to się rozwalało? Okej. Słyszę chyba kroki.
Here you are.
No, <laughs> dobrze słyszałem kroki. Nie wiem, co ona tam robiła. I nie wiem, czy ona słyszy, jak rozwalam do deski. Ale pewnie słyszy. Żeby przejść tędy. I prawdopodobnie ona tutaj przejdzie. No, ona jest na tyle wolna, że akurat była kiedy. Dobra. My już przeszliśmy ten poziom. No okej, teraz wzięliśmy chyba wszystko. Prawdopodobnie. Bo to trzeba brać te rzeczy, bo to jest niby bardzo ważne w tej grze. A ja zapomniałem, o co chodziło z tymi rzeczami. Ja nie wiem, jak te coiny mamy brać. Bo mamy shop. I mamy za reklamę coiny. Także to się potem ogarnie. Teraz wchodzimy sobie na level trzeci. Ułatwiać poziomów. Bo myślę, że ciekawiej się ogląda filmy, jak nie mam żadnego ulepszenia na nich. Nie no, co jest?
Do not run away, child.
Okej. Zrobiliśmy to. Potrzebujemy jeszcze jeden klucz, który jest tutaj.
No i mamy mapę. Oho, teraz dwie windy będą. Sprawdziamy sobie poziom, okej. Okej, teraz będziemy mieli przyciski. Uhu. Ja tych przycisków nienawidziłem.
Do not run away, child.
<laughs> To na tyle widzowie. Co jest? Gdzie ona? Halo? Ja bym szukał tej mapy. Bo ona jest... Nie wiem, gdzie ona jest. Chyba gdzieś z tyłu, bo dźwięk ten był z tyłu. Czasami nie ma sensu chyba tej mapy brać. Okej, poziom się nie zmienia. Tempo raczej też nie. Ale miejsce tego już się zmieniło. O Jezus Maria, jak się wystraszyłem, panowie. Czy tam jest jakieś przejście? Jest. Okej. Uff. Zdążyłem, widzowie. Dobra, mamy 7 minut filmu już. Możemy sobie kupić za 50 coinów to, ale ja nie mam tylu coinów. To zaraz kupimy, bo ja internetu nie mam, więc będę zaraz musiał włączyć po tym. Ale jeszcze mamy jedno życie, więc te jedno życie wykorzystajmy dobrze. Okej. A ona te deski może rozwalić? Ej, nie! To na jakby... No widzicie? No ej. No i nie mam teraz jak. Nie mam teraz jak.
Here you are.
Szybciej.
Do not run.
No jak? No dobra. Mamy jedno życie na to. Ja nie wiem, czy tak było zrobione specjalnie. Żeby było trudniej.
A jak to było specjalnie, to faktycznie było trudniej. Na jednym życiu to zrobiłem. No to nie weźmiemy sobie tej mapy, widzowie. Nie weźmiemy sobie tej mapy. A, bo jeszcze jest drugi. Aha. Oby nie było tak jak ostatnio. A może być łatwe z poziomem. O. Jednak nie musi być aż tak łatwo. Słyszałem ją. Nie wiem, po co są te mapy potrzebne, ale się to potem okaże. A mam jeszcze jedno. Dostałem 200 coinów. Ej, nie muszę brać? Okej. Nie muszę brać. Mogę sobie kupić na przykład nielimitowane na godzinę. A, bo nie mam tyle coinów. Dokupię sobie za reklamę. I wtedy mogę spróbować. Mamy palec w dupie. Chyba że musimy jeszcze robić deski. I wejść do windy. Mamy jeszcze drugi poziom. Drugi z dwóch. Ej, spróbuję dziś cały chapter przejść. To może nie być realne dla mnie. Robimy tak, siup. To jest pytanie. Tam jest mapa. Warto by było ją wziąć. Ja miałem przeczucie, że ona tam stoi i kampi, aż pójdę tamtędy, żeby zrobić coś. Mamy 80, a co stanie, jak będziemy 150? Nie wiem, ale teraz włączę internet, żeby kupić sobie za 30 i kupić sobie nielimitowane, bo 5 to troszeczkę za mało. Otwiera nam się przejście. I jeszcze raz spróbujemy teraz to spokojnie przejść. Na spokojnie przejść. Musimy mieć dwa klucze znowu. Okej, ej, klucze są spoko, ale w drugim obstawiam, że będziemy mieć dwa te takie punkty.
Here.
Here we are. Ale jest też dobrze, bo mam te buty, więc w każdej chwili sobie mogę użyć, jak będę na drodze przegrywu. W sensie, że jak będę przegrywać. Więc ja mam dobrą drogę dzisiaj ucieczki. Okej, to jest pytanie, gdzie mapa będzie.
I am alive forever.
Okej, idzie tędy, to przejdźmy tędy.
Tędy, tam... O, jest mapa, jest mapa, jest mapa, widzowie. Czekamy, aż ona pójdzie. Ona jest taka wolna, ja nienawidzę, jak ja muszę czekać, żeby pewna zakonnica sobie przyszła. Po miejsce, gdzie ja chcę. Proszę mi jeszcze obrazy. Jesteśmy miłymi osobami <laughs> dla niej. Niszczymy jej obrazy, które są dla niej, powiedzmy, że ważne, bo pewnie są, mają jakiś sentyment, ma o nich ona sentyment. Mamy wszystkie życie, ale tak raz sobie robi żart, że wcześniej nie mogłem obejrzeć reklamy, a teraz jak gram, muszę obejrzeć reklamę. Nie, to powinienem zrobić coś takiego. I dobrze zrobiłem. Mogę to od razu rozwalić, ale jaki to miałby sens? Dobra, ostatni będzie, że będzie miał 2T. W sensie te liści, znaczy ta mapa jest pewnie po części ważna, ale... Mam 3 życia, więc mogę teraz spróbować zaryzykować z tą mapą. Ej, bo no to mamy klucze w ogóle, zauważyliście? I ona się nieco szybsza zrobi. Ona się nieco szybsza zrobiła. Ale tam mamy pewną potrzebną rzecz. To mamy. To. To. I gdzie ona jest? Podejrzewam, że... No, to było bardzo ważne. Musiałem tą deskę odblokować. Chociaż czy z drugiej strony bym mógł odblokować? Chyba bym mógł. Ale dobra, nieważne. Okej, mamy... Dostaliśmy 2 metry. A, speeda dostaliśmy. Dobra, lecimy. Oj, ale ten speed faktycznie jest zauważalny. Nie wiem. Klikanie zawsze było mnie... Klikanie było takie, że mnie wnerwiało strasznie. Dobra, lecimy tędy. I bym poszukał mapy. Bo mi to dało do speeda. A ja bym chciał tego speeda dostać jeszcze większego. Fuck. Mamy mapę. Czekamy na nią. A nie, w sumie tutaj już jest wyjście. Mamy mapę, mamy wyjście. Mamy jedną z 3 wind o levelu 8. Pewnie się przyda. Okej, już mnie chyba nie goni.
No. Posramy coś. Dobra, widzowie, no. Jak chcecie jakieś dźwięki w tle, to naprawdę ja już nie wiem, co mam zrobić. Mamy ostatnią windę. 3 na 3. Level 8. Skąd ona mnie zobaczyła tak w sekundę?
Do not run away, child.
Jak ona mnie zobaczyła w sekundę? Kuźwa. Okej, jest tutaj. I mamy 3 na 3. 3 na 3. Zrobiłem to. Stanie odcinku jest git. Chyba jest lepsze niż siedzenie nawet. Bo jak siedzę, to się troszeczkę rozleniwiam. A jak stoję, to jest fajnie. Czemu była muzyka? Ja pierniczek mnie przestraszyła, co jest grane? Okej, tam jest klucz. To był ostatni klucz. Pytanie? Gdzie jest mapa? Może nie mało, ale okej. Ta gra ma dużo pewnie sekretów w sobie, gdzieś schowanych. No bo chodzi. Okej, bo wcześniej byłem słychać kroki. A ja jakiś dobry się zrobiłem w tą grę. Kiedyś byłem słabszy, kiedyś tego poziomu... Ten poziom długo robiłem. Ale być może do tego, że miałem wtedy większe lagi. I ja myślę, że mi się skills się raczej z gry na grę nie zmieniły. Albo mam większy mózg po prostu. <laughs> Być może mam większy mózg niż wtedy. Nie, bo ja wtedy na serio miałem mały mózg. W sensie, tak dosłownie nie chodzi. Mi chodzi raczej, że wtedy mniej kombinowałem, mniej ją omijałem, wykiwywałem i teraz troszeczkę więcej ją próbuję wykiwać.
Do not run away, child.
Teraz też mi się nie chce. <laughs> Nie dobra, nie przejdę tam teraz. Ale możemy ją zrobić w tą stronę, że zbierzemy dwa klucze naraz. Nawet na trzy. Ej. Ta metoda jednak była przydatna. Zebrałbym tą mapę. I dobra.
Wiedziałem, że ona będzie tutaj. Ja nie wiem. Nie wiem, skąd miałem to przeczucie. Ale przejdziemy sobie naokoło. Nawet nie musiałem te deski otwierać, po prostu wystarczyło mi przejść naokoło. Więc po części ta gra mnie uratowała dzisiaj. Ej, może zrobię ten chapter pierwszy na jednym odcinku. To było tutaj 500, widzicie? I 500 mamy na przykład Elevator Operation Close. Możemy kupić magnes. A Fantastic Magnet that allows to you interact item. To. A gun był za 1500 i to jest do endingu przydatne strasznie. Complete level. I wiecie co? Zrobił to na więcej gwiazdek, ale mi się naprawdę nie chce robić tych więcej gwiazdek. Nie chcę mi się tak tryhardować. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się po prostu w kolejnym odcinku z gry Evil Nun Rush. Cześć.